Chowanie się przed niuansem i planem B, którego nie miałem. Znudziło mi się moje małe mieszkanie w samym centrum miasta, nieumeblowane. Na baletach spanie i spanie, w sumie to nigdy się tu nie wyspałem.
Zdarzyło się to kilka razy w tym mieście.
Znudziło już mi się to ciągłe znudzenie. Nudzić się nie chcę, to tu mam depresję.
Mówią, że ludzie tworzą miejsca.
Wszystkie są nudne jak moja depresja. Wszystko jest nudne, to pewne jak to, że umrę. Ale w sumie to ciebie tu mam, więc czemu narzekam jak jakiś dziad stary? Przy tobie nie czuję się sam, tylko jak jakiś krab mały. W sumie to ciebie tu mam, bez ciebie dopalam się jak styrta. Jestem zazdrosny, ale nie jak Chris Brown. Nie grają to przy ogniskach.
Znudziło mi się dzwonienie do bliskich.
Można o tym samym pierdolić.
Znudziło mi się słuchanie piosenek o miłości i o tym, że coś kogoś boli.
Dzieło codzienne chodzenie do Żabki.
Tym, że mam wolne, nie mam wakacji.
Żyję rozrywką, a w życiu mam mało rozrywki. Zero atrakcji.
Znudziło mi się dzwonienie do bliskich, tylko od ciebie odbieram, gdy dzwonisz. Znudziło mi się pisanie piosenek o miłości i o tym, co mnie boli.
Znudziły mnie schodki i szklanki, znudził mnie Bowie i Anglii, znudziła mnie mafia i flanki, Adidasy i Nike. Ale w sumie to ciebie tu mam, więc czemu narzekam jak jakiś dziad stary? Przy tobie nie czuję się sam, tylko jak jakiś krab mały. W sumie to ciebie tu mam, bez ciebie dopalam się jak styrta. Jestem zazdrosny, ale nie jak Chris Brown. Nie grają to przy ogniskach. W sumie to ciebie tu mam, więc czemu narzekam jak jakiś dziad stary? Przy tobie nie czuję się sam, tylko jak jakiś krab mały. W sumie to ciebie tu mam, bez ciebie dopalam się jak styrta. Jestem zazdrosny, ale nie. Nie grają to przy ogniskach.